Witam serdecznie. Dzisiaj mam oto przyjemność siedzieć w takim aucie. dwunasty, trzynasty rok, już nie pamiętam dokładnie. A sześć C siedem bitdi, trzysta trzynaście koni. Bardzo fajne, ale o co chodzi? Bo wielu, wielu z klientów, wielu szukających auto i tak dalej odrzuciłoby go na starcie. Dlaczego? Ze względu na przebieg. Pokażmy. trzysta siedemdziesiąt sześć osiemset osiemdziesiąt pięć kilometrów. Troszeczkę ciepło dzisiaj. Autko sobie pracuje, rozgrzałem. Byłem się przejechać, troszeczkę go rozgrzałem. Pokażę, jak autko z takim przebiegiem, jak wygląda, jak jeździ. Krótki film, tak ogólnie. Nie będę się jakoś pewnie zagłębiał w szczegóły, jakieś tam dane techniczne i tak dalej. Tylko chodzi z takim dużym, prawie czterysta, bo to już prawie czterysta. Jak to wygląda, jak to jeździ z takim przebiegiem. Bo naprawdę wielu ludzi to by już go od razu skręciło. Nie, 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 to, to jest za stary klamor i tyle. Ale zdziwienie. Zacznijmy od motoru. bitdi trzy zero, trzysta trzynaście koni. Tu jest wszystko, komora już umyta, bo tu robiliśmy wszystko. Uszczelnienie, rozrząd, podwójna turbinka z tyłu, wszystko zregenerowane, rolki, paski, wtryski, pompa, wszystko. Raz generalnie wszystko. Łącznie z olejami w skrzyni, w moście, naprawdę wszystko. Posłuchajmy. Zegarek. Przede wszystkim sucho i co? Tylko lekkie cykanie. On jest jeszcze teraz nie tak do końca rozgrzany, bo dopiero kawałek tylko przejechałem. To, że jest dziewięćdziesiąt na zegarach, to nie oznacza, że olej ma taką temperaturę, tak? Ale jak autko brzmi. Yy, były jeszcze panewki, teraz mi się przypomina właśnie tak, tu jeszcze były paneweczki też zakładane. Była też, yy, były robione głowice, bo coś tu było to, troszeczkę z ciśnieniem, o, yy, z ciśnieniem płynu chłodzącego, także tutaj było na grubo. Było grubo zrobione, ale klient chce, bo klient chce nim jeździć, bo jest chyba auto warte zrobienia. Dobra, obejdźmy dookoła, wnętrze i kończę, dobra? Lakier, no wiadomo, można by się doszukać po kamyczkach, takich obić i tak dalej, ale wiadomo, auto jeździ po, po zagranicznych drogach z Holandii i po prostu, no widocznie tam jakieś kamyczki może w danym rejonie są. Lampa troszeczkę paruje.
Hamulce, zaciski duże. Duże koła, nie ma pneumatyki, jest sprężyna. Auto jest naprawdę bardzo sztywne, to muszę przyznać. Może zamknę drzwi. O! Autko jest bardzo sztywne. Ogólnie bardzo ładne z zewnątrz, z zewnątrz nadwozie. Aktywny wydech. D P F-y były prane, rurki czyste są. O, czuć temperatura leci, chyba się jednak zagrzał. Światełka diodowe. Druga rura też czysta. Ma minimalne rysy i tak dalej, ale kto by powiedział, że on ma cztery stówy prawie najechane. Sądzę, że jakby zdjął bucik tutaj na, na dwieście, to by się mało kto zorientował. Dobra, przejdźmy do wnętrza. Drzwi, no zawiasy sztywne, raczej chyba mało kto jeździł, bo widać, że drzwi sztywne praktycznie, czuć opór jak się otwierają. Jak to wszystko wygląda. Najmniejszego zużycia, nic. Tutaj skórka, tu po środku S-Line, praktycznie nic nie widać. Dywaniki, no troszkę ciemno, bo wiadomo, tu słońce świeci. O, oczywiście tutaj regulacje i tak dalej, wszystko, wszystko jest ciastko. Dobra, idziemy na tył tak szybko, bo z tyłu to i tak się nie jeździ. Tu, czy dzieci zniszczyły? Nie, nic. Tu nic. Pasy lekko się zwijają, czyli, czyli czyste, ładne, zadbane. Bo jak się nie chcą zwijać, to o, włączymy klimę troszeczkę. O, niech sobie chodzi. O, niech się schładza. No, duży minus. Brak, brak klapy automatycznej. No niestety nie ma. Ale kufer też ładny, czysty. Roleta też nie zwijana. Jakaś tu boazeria się wozi. No niech się wozi. Klapa nie jest automatyczna, niestety. Ale jest czyściutko w tym aucie. Widać, że nie było... Tu te drzwi to najgorzej chodzą ciężko. Czuć naprawdę, jak trzeba je ciągnąć. Widać po klamce, że, że aż muszę ją ciągnąć. Zawiasy oczywiście posmarowane, ale chyba o parę lat za późno. Tu wszystko zero zużycia. Nic. Tu chyba naprawdę mało kto jeździł. Skórka, wszystko, wszystko jest ładne, ciastko, czysto. Pachnie przede wszystkim. Widać, że tu te tyły foteli nieskopane, gumki ładne, naciągnięte. Wiadomo, wszystko. Widać, że tu jest bajka. No i oczywiście kierowca, kierowca, tak? Wyłączmy tu. Tu.
Troszeczkę minimalnie przykurzony. Parę tu takich dosłownie, ale to jest nic. Klamka od otwierania czy coś. Nic. Przyciski tu. To jest wszystko jak nowe. O, w Holandii trzysta sześćdziesiąt pięć miał robiony w maju, w marcu dwudziestego piątego roku miał przegląd robiony. Tutaj wszystko listwy, wszystko ładnie. Fotel przy czterystu tysiącach, proszę zobaczyć. Lekko trochę tutaj już taki lekko, nie? Ale nieraz jak się ogląda auta po dwieście, to już mają takie tu, także no tu troszkę wyślizgany i tyle. Wszystko działa, regulacja tutaj, tu też, yy, no niestety troszkę jest tutaj bieda, no silnik mocny, ale cóż z tego, jak nie ma do końca wyposażenia. Automatyka, światła, nie światła, tu kierownica fajna, S M fajnie lekko chodzi, bo to paluszkiem, yy, łopatki ma fajne z tyłu, tak? Wnętrze tu, tutaj to samo. Praktycznie nikt tu bardzo łokcia nie woził, tu wszystko przyciski, przyciski, wszystko bajka. Wyłączę na moment klimę, żeby posłuchać. Tutaj te przyciski, panel klimatyzacji, tu radio, ekran. Wszystko jest ciastko, jak nowe, naprawdę to jest wszystko niewyśmigane. Kierownica ma wiadomo małe przetarcia, tu takie różne, o, ale przede wszystkim wszystko działa w aucie. No licznik też troszkę <laughs> czarno-biały, taki no, no ktoś wziął ten silnik, wziął silnik, ale z wyposażenia to już niewiele brał. Dobra, podsumowanie. Czy ktoś by się skusił na takie A sześć C siedem z przebiegiem czterystu tysięcy? Na takie? Ja tak. Ja mógłbym nim jeździć. Chodzi zegarek, zegarek. Trochę ciszy. No ma plamki na lakierze i tak dalej, ale sądzę, że dobry detailing, on by tu dużo ładnie wyciągnął z niego jeszcze uroku. Zrobiłby ładnie ten czarny, naprawdę by go zrobił czarny. A może byśmy posłuchali aktywny wydech, co? Momencik, postaram się kamerę ustawić tak, żeby się dało posłuchać. Dobra.
Wiadomo, na postoju nie pozwala gazować, ale piękna maszyna. Wsiadam i nagram coś podczas jazdy. Zatrzymam się na momencik. Wiem, silnik po remoncie to dokładnie nie będę bardzo wciskał, ale tak delikatnie zobaczymy, jak to. No i dobra, więcej już mi nie wolno. Ładny, basowy pomruk. Bardzo przyjemnie. To jest, pedał był zaledwie muśnięty, pedał gazu i on tak sobie lekko przyspieszył. Jak ktoś nie lubi agresywnego auta, ma do wyboru różne tryby jazdy. Efficiency, Comfort Auto, Dynamic, Individual. Także można sobie indywidualnie dopasować swoje upodobania. Jak tu coś ma zawieszenie pracować, auto, skrzynia. Tryb dynamiczny, no to wiadomo, ta skrzynia już przechodzi na S, tryb sportowy, no i jest troszeczkę agresywniejsza. Automatyczny, no to wiadomo, auto się uczy, dopasowuje się do drogi. Tryb komfort. Teraz jedziemy właśnie. Delikatnie, przyjemnie, miło, cicho. Małe obroty, można spojrzeć. W trybie komfort od razu obroty tysiąc, tysiąc dwieście. No to, to zamula auto, tak? No, od razu skrzynia jest na D, siódmy bieg przy osiemdziesięciu kilometrach na godzinę. No, nieźle. <laughs> Efficiency, no to wiadomo, chyba chodzi o ekonomikę spalania. Przełączymy i zobaczymy, co to będzie, jak on będzie jechał. Także popatrzymy, jak tu spalanie będzie. Na razie jest na, na odcinku jedenaście osiem, tak? Zobaczymy za parę kilometrów, czy to w ogóle coś spadnie, czy nie. Mamy kawałek autostrady, także delikatnie sobie. Delikatnie, bez wygłupów, bo to wiadomo, jak jest. Przyjemność w przyspieszaniu tym autem. Ono się w ogóle nie męczy, ono nie czuje przyspieszenia. To jest pyk, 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 biegi. Zaznaczę, że jestem w trybie dynamicznym, także tłumik troszeczkę głośniej i biegi troszeczkę wyżej się kręcą, z tym, że tak mówię, ja aby muskam te, te biegi, także nic. Jedziemy dalej.
Przejechałem tym autkiem dwie godziny dwadzieścia dwie minuty. Średnie spalanie siedem przecinek osiem litra. Prędkości takie dozwolone i tyle. Średnia, średnia wyszła sześćdziesiąt osiem, bo wiadomo, to tryb mieszany taki. Jak na taki motor, na taką moc, osiem litrów. Jest fajnie. Dobra. Ogólnie mnie bardzo się podoba auto. Bardzo, naprawdę. Yy, szacun za ten przebieg trzysta siedemdziesiąt siedem tysięcy zero trzydzieści sześć. Także jest fajnie. Klima chłodzi, wszystko działa ładnie. Dobra, nic, ja uciekam. Pozdrawiam, na razie, do następnego.